Halo, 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 hej, słuchajcie. Coś mi się tutaj zrespiło. Co to kurde jest? Wygląda to na jakiś event randomowy. Wiecie, kolejny odcinek od zera. Ale chyba z tego co widzę, to nie jest akurat to, czego szukam. Już myślałem, że się zrespiło to najlepsze, ale no niestety nie zrespiło mi się to, co oczekiwałem. Mianowicie, bo szukam tych rekwizytów filmowych i jeżdżę po lokalizacji na jakimś publiku, że I guess może się zrespi czy coś, nie? Ale zrespił się pojazd do wytwórni, której no niestety nie posiadam. W sumie i tak mam tylko jedną wytwórnię na 7 możliwych. Co tym idzie, no cóż... Nie wiem, mam taki może mówię, jak będę już miał może trochę więcej czasu, to się przejadę po większej ilości publików, żeby poszukać tego. No bo mówię, szansa jest taka, że to się zrespiło na jakimś publiku, niż u mnie na sesji zawsze jakaś jest, nie? Bo niestety nie doszukałem się jakichś danych, jeżeli chodzi o to, ile musi minąć czasu na sesji, czy to może pojawić się w sekundę, czy co, czy to po prostu jest losowe, nie? Bo wiecie, niektóre rzeczy po prostu w GTA Online wydarzą się, jeżeli jesteśmy na grze, albo na konkretnej sesji przynajmniej 16 minut, albo że są wymagani gracze, nie? Czy coś, ale akurat ta znajdźka wiem, że nie potrzeba, ale kiedy jest się na publiku, jest większa szansa, że to się pojawia, że wszystko jest określone jako random event niebieską kropką na mapie, no to niestety tutaj mamy problemy. W zasadzie tego, że ciężko jest stwierdzić, co jest co w zasadzie, no bo jak wszystko jest oznaczone tak samo, to nie ma trochę czasu. Ale nie objechałem każdej lokalizacji, na razie tylko pierwszą sprawdziłem, teraz zobaczyłem, że o, zrespiła się jakaś kropeczka, więc warto jest sprawdzić sprawę. Objadę sobie tę lokalizację, wylosujemy sobie, co dzisiaj robimy i oczywiście będziemy cały czas kontynuować nasze zbieranie 1 600 000 na warsztat, bo ostatni biznes jakiś wylosował, to był warsztat. Niedawno skończyliśmy już pierwszą oraz drugą dawkę. Jeszcze została nam ostatnia misja w kasynie, która no, chyba raczej nie będzie należała do trudniejszej. Myślę, że atak na kasyno był znacznie gorszy. W ogóle to podrobione dokumenty swoją drogą się zrespiły, nie? O, widzę jakąś niebieską kropkę. Słuchajcie, coś tutaj jedzie. Zaraz dogonię tą kropeczkę i to jest oczywiście w miejscu, w którym potencjalnie może zrespić mi się rekwizyt, którego właśnie poszukuję. I mamy to. To będzie rekwizyt, bo tu już widzę, że jest w środku mumia. Także mamy jedną z rzeczy, która mi się zrespiła. Znaczy prawie, że mamy, bo jeszcze muszę to dostarczyć. To nie jest aż takie zbyt oczywiste, ale mamy przynajmniej jedną rzecz, bo zawsze wiecie, jeszcze mogą oni mi wybuchnąć ten pojazd, to nie jest tak, że on mi się już zachowa, czy coś. Oczywiście fajnie by było, ale to dobrze, bo mogę odznaczyć sobie potem na mapie jedną z lokalizacji, chociaż wolałbym, żeby ta lokalizacja w Paleto akurat zniknęła, bo ona jest najgorsza ze wszystkich. Naprawdę. Jeszcze zrespił się złodziej, ale może jeszcze tam będzie. Złodzieja też bym sobie zrobił. Bardziej mnie obchodzą te rekwizyty, to jest rzecz, która trochę ciężej jest zdobyć niż takiego złodzieja. Ale chyba cały czas tam kropka będzie. Zaraz tam dotrzemy.
To sprawdzimy. No ale proszę, mamy jedną z rzeczy. Jest cały czas? Jest cały czas. Dobra, to tylko potrzebuję teraz jeszcze cokolwiek, żeby się tam dostać. No i tyle. Zostało, w sumie to od razu już sobie skreślę na tej mapce, bo to jest sobie po prostu jakiś tam, wiecie, to jest po prostu oznaczone, a tak to będę miał cały czas zapisane, że no już tego nie ma. Tutaj mamy gościa w czerwonym, znaczy czerwona kropeczka, więc się zajmiemy tą czerwoną kropką i pojedziemy jeszcze do Paleto, zobaczymy, czy w Paleto na przykład się nie zrespiło. Weź ty się połóż. W ogóle patrzcie, ile on potrafi kulek przyjąć swoją drogą. To też jest w ogóle niesamowite. Znowu, że pistolet bojowy odblokowaliśmy, ale już go mam. No, dzień dobry, dzień dobry, dziękuję, dziękuję. No i 20 tysięcy. No i dobra, polecimy, jeszcze pojedziemy sobie do Paleto, jak mówiłem, ponieważ jeden ze spawnów jest w Paleto. To trzeba zobaczyć Paleto. Swoją drogą, jak tutaj przejeżdżam do tego Paleto, zrespiła się flara, ale szczerze powiem, event z flarą akurat mi się nie podoba zbytnio, bo to trochę będzie trzeba byłoby jeździć po terenach różnych, takich górzystych, to mogę olać akurat tę flarę. Nazwijmy, że niech ktoś inny sobie ją zrobi. Zobaczmy, jak tam w Paleto mówię, czy akurat się zrespi, jak się przejadę, czy też i nie. Bo jeżeli tak, to tylko zostanie tylko jeden spawn w mieście i po prostu będę mógł tam jeździć sobie raz na jakiś czas i zobaczyć, ale mówię, znając raczej szczęście, tak szybko to się nie pojawi. Chyba warto jest sobie zobaczyć, czy akurat się pojawiło. Jak nie, no to mówię, znowu za następnym razem się przejedzie znowu przez Paleto, coś będzie, bo to się po prostu pojawia, jak się przejeżdża zwyczajnie. W tych okolicach tam akurat jedna ścieżka czy coś, no to nic. I jeszcze poza Paleto tam do takiego ronda trzeba dojechać i powinno coś być. No jak się nie pojawi, no trudno, trzeba na następną sesję wejść i tak powtarzać w kółko i w kółko. Aż w końcu wszystko się... Także zakręćmy sobie kołem z szybką kasą. Na samym początku mamy napad na sklep. Obok jest akurat zrespiony i niech jeszcze zrespi się sprzedaż samochodu, to będzie jeszcze śmieszniej. Ale mamy Junk Energy, czyli jazda rowerem, okej. Dwie fajne rzeczy, no jedna fajna rzecz, jedna XD. A głównym sposobem na zarobek w takim razie mają być losowe akcje. 1, 2. No dobra, także pokręćmy sobie. Skoro losowa akcja, no to losowa. I wylosowało się, że będziemy sobie grać jakieś dwie losowe akcje. Dobra, także jako szybką akcję mamy sobie do zagrania misję dla Daxa, to jest fajne. Oraz co będziemy mieli? Junk Energy, jazda rowerem. No to dwie fajne rzeczy się wylosowały. Jeśli chodzi o główny taki zarobek, to będziemy w takim razie sobie robili losową akcję i zagramy sobie, tam jest w wysokości 1 albo 2 i będziemy grali sobie tylko i wyłącznie jedną. No dobra, także skoro tak się wylosowało, niech w takim razie będzie. Na samym początku tam było, żebyśmy zagrali sobie misję dla Daxa oraz próbę czasową Junk Energy. Może teraz pojedziemy sobie na próbę czasową Junk Energy. O, samolot sobie spada, ale olejemy sprawę, w ogóle tą swoją drogą UFO się zrespiło. Ale raczej nie sięgnę go, bo jest zbyt daleko. No i dobra, próba zrobiona.
51K. Teraz zadzwonimy sobie w takim razie, nie tutaj. I dzwonimy sobie, gdzie jest ten Dax? Dobra, dawaj. W takim razie robotę. Kurde, brzmi to jak fajna coś, ale to fajne coś pewno wymaga trochę, trochę tych pojazdów, więc ja sobie zmienię sesję, wam powiem. Niech wylosuje się coś innego, wiecie, nawet niech będzie to z tymi helikopterami. Znaczy, z helikopterami, samolotami, niech tamto nawet będzie. Będzie znacznie lepsze. Dobra, mamy teraz tą misję, którą w sumie się chyba można byłoby spodziewać. Znaczy nie, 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 to jest inna. Przecież, kurde, nie wiem, czy to nie jest właśnie to z tym samolotem, czy to jest zupełnie coś innego. Czy ten pojazd, który zrespił się trochę daleko i trzeba do niego pobiec. To lata. Nie wiem, jakim cudem wszedł ten achievement, ale chyba to lata to jest czas, że spędzony czas autem w powietrzu. O, może tak. No to jest ta akurat nowsza fura. Dzień dobry. Przyjechałem po zawartość waszego kurde pick-upa. Co ty kurde? Co ci się nie podoba? Widzę, że masz inne zdanie na ten temat. Nie mogę cię trafić. Autonamierzanie mi co innego proponuje. Daj się na pole. Idziemy na pole. Zrespił się helikopter, który, znaczy samolot, który nie jest nam do niczego potrzebny. Ich teraz trzeba się tutaj pozbyć. Dobrze, więc zabieramy sobie ten. I gdzie to musimy polecieć? Zaś, a dobra, no to mamy fajne punkty. Zaczniemy od tego, od tamtego. O, my to będzie najlepszy. Tylko niech to się kurde jakoś wystartuje. To też ma prędkość często jakąś kurde kosmiczną. Robimy nawrót, więc siu. Akurat jest bardzo mały kwadrat, więc tutaj trochę nawrotów będzie trzeba porobić. O, lecimy. Dobra, mamy pierwszą, to teraz lecimy tam do Paleto. Dobra, drugie tutaj już pole prawie że zrobione. Dobra, jednak pykło, już myślałem, że będę musiał robić tam nawrót na ostatnie tam. I lecimy na ostatnie sobie miejsce. No i jeszcze musimy zniszczyć cysternę. No to na cysternę zrobimy stary dobry sposób z kamikaze, już który wcześniej pokazywałem. Hello! Wszystko powybuchało, no jeszcze nie opuściłem terenu. No to jest znowu motor. Znowu się przejadę kawałeczek i już myślę, że już będzie poza. Jest poza, mamy już kolejne 50 tysięcy. W sumie w zasadzie zostało tylko 150 tysięcy do kupienia sobie tego warsztatu, ale myślę, że to już będzie rzecz, którą zrobimy chyba w przyszłym odcinku. No wylosowało się, żebyśmy zagrali sobie tylko jedną losową akcję, więc no niestety w tym odcinku będzie dosyć mały progres, ale za to mamy progres, jeżeli chodzi o znajdźkę, bo pojawiło się nam w sensie coś. Ucieczka z więzienia się wylosowała. Mamy finał czy co? Kurde ty. 3899 poziom z nami jest. Zaczyna robić się ciekawie, o jak to można by powiedzieć. Tylko że potrzebujemy 4 osoby do ucieczki z więzienia. Właśnie w sumie swoją drogą, jeśli chodzi o napady z mieszkania, to jest szczerze taka jedna z rzeczy, którą robią praktycznie każdy, kto jest początkującym graczem. Zaczyna <laughs> od napadu z mieszkania tak naprawdę, że bardzo wiele osób, ja po prostu robi. Nie jest taka rzecz, która jest bardzo pomijana. Mówię, niezbyt opłacalna jest, co prawda, to trzeba przyznać. Dobra, mamy uruchamianie sesji. Jestem szczerze ciekaw, czy to od razu już będzie finał, czy też i zupełnie... Dobrze, także mamy przygotowania. W ogóle swoją drogą też jestem ciekaw, czy w najnowszym zimowym DLC też zostaną zmienione te napady z mieszkania, bo jeżeli chodzi o te przygotowania tutaj, tak jak mamy ucieczkę z więzienia, idzie ją zrobić samemu. Ucieczka z więzienia tak jest też autobus. Też idzie zrobić samemu. No, misja trzecia jest, z tego co pamiętam, była ona akurat podzielona na dwa teamy, że jeden robił to, drugi to, ale też dałoby radę to po prostu ze sobą połączyć, w sensie zrobić team czwarty, który robi jedną i drugą robotę i chyba w czwórce chyba było podobnie, że dałoby to radę połączyć ze sobą. 22 tysiące za to jest w ogóle, swoją drogą. I chat się na mnie załadował. O, dobra, się załadował. Myślałem, że się nic nie załaduje. Będzie przypał. Także jedziemy sobie do autobusu. Moja jazda była perfekcyjna. Myślę, że wszyscy powiedzą, że poszło mi fenomenalnie tak jak teraz. Ja się obijam o ścianę, jeżdżę po ścianach, ja robię tu wszystko. No, mamy tu jednego gościa, co się przeniósł, ale nazwijmy to... Czy ktokolwiek się spodziewał czegoś innego? No ja się szczerze nie spodziewałem. Mówię, sam level trochę mówi, że no raczej jest to mało prawdopodobne, chociaż nie mówię oczywiście, że nie, wiecie. Taki poziom to jest naprawdę bardzo duży, trzeba naprawdę bardzo długo grać, żeby to wbić. Albo jak nie grać, no to wiadomo, że można w inny sposób to też zrobić. Swoją drogą ten oczywiście pojazd tutaj, co ja mam, to jest jeden z szybszych w sumie, ma bardzo dobre przyspieszenie. Tego tutaj gościa przed sobą woli tutaj gonię. W zasadzie nawet ja go wyprzedzam. No, można to powiedzieć, już go praktycznie wyprzedzam. Prowadzenie mi weszło na maksa, proszę. W sumie, czy prowadzenie też wpływa na maksymalną prędkość, to jest też dobre pytanie. Ucieknij policji. Załatw eskortę powietrzną. Ja myślę, że nie. Ja myślę, że trzeba by się odsunąć. Jak zgubić pościg, no rzeczywiście. Jest ucieknij policji, no to uciekamy. Myślę, że jeszcze jedną sobie zrobimy jakieś coś więcej, bo to będzie za krótki odcinek, wam powiem. W lobby stałem, to mówię, to będziemy mieli może z 10 minut tego odcinka, jak nie mniej. Więc coś jeszcze zagramy sobie, żeby, mówię, tak krótko nie było, ale już jutro myślę, że będziemy kupować sobie warsztat. No niespełna 100 tysięcy brakuje, to nie jest aż tak dużo. Nie wiem, może jak wejdę na sesję, będzie noc, no chyba te UFO od 19 się respi, czy nie, nie od 19, od 22 do 4, to może jeszcze zrobimy zdjęcie UFO. Poczekaj, aż twoja drużyna zgubi gliny. No dobrze, także zaczekamy, mówię, bo to była taka bardziej akcja, to jest kategoria szybki szpil, nie? Wchodzisz i od razu już wszystko jest zrobione praktycznie. Tutaj no, to nie jest jakieś nie wiadomo co do zrobienia, bo muszę dostarczyć autobus do punktu odbioru. Myślę, że nie muszę go pomagać dostarczyć, bo musiałbym chyba zabrać gościowi kierownicę. Wiecie, no mówię niektóre rzeczy, bo takie rzeczy jak finał to na przykład nie dałoby rady zrobić. Mniej niż, znaczy no, Bez żadnych takich większych modyfikacji, bo mówię, bo niektóre przygotowania to bez większych trudów szłoby zrobić samemu, no kurde, kradzież autobusu, no co mamy w tym trudnego dosłownie, nie? Do czego są ci potrzebni cztery osoby do tego? No nawet nie mamy takiej... Nie ma takiej możliwości, żeby to kraść więcej. Jeżeli chodzi, mówię, o finał, to jest trochę gorzej. Finał więzienia akurat jest zrobiony tak, że no każdy ma swoją rolę. Każdy, jeden jest tym, jeden tym, jeden tym. Dobra, widzę, że już autobus dostarczony. Wziąć do więziennego autobusu. Ktoś tam wsiadł. Bardzo dobrze. Dobra robota. Nie wiem, ile tam było z tego, czy 20, czy 30 tysięcy, ale misja jest... Powiedzmy sobie szczerze, to jest do zrobienia w jedną osobę, nie oszukujmy się. 22 tysiące za to mamy. Prawie 23, wiele nie brakowało. Dobra, zobaczmy jeszcze jedną rzecz. No dobra, także zróbmy sobie kolejne losowanie. Wyciągnijmy w takim razie to jeszcze raz magiczne koło i magiczne koło chcę, żebym zrobił zadanka ze ścianki w klubie motocyklowym. Tych zadanek, których muszę wykonać sobie w takim razie jest dwa. No dobrze, zobaczmy, jakie to tam będą. Mówię, no przydałoby się coś więcej, bo nie oszukujmy się, w tym odcinku za wiele się nie zrobiło. Tylko tu zmieńmy sobie spawna. I mówię, zrobimy dwa zadania. Tych zadanek oczywiście niestety no nie ma też za dużo, ale tam trochę przybliży, nie? Żeby już, mówię, albo jutro już zacząć sobie warsztat, bo to zależy, co się wylosuje, ale już będzie możliwość robienia zleceń z warsztatu, albo no mówię, na pewno, żeby na niego nazbierać. Dobra, chodzimy sobie tu, mamy do wyboru. Dobra, rejestrujemy się. Okej, czyli w ogóle tu mogę wszystko sobie zrobić, każde zadanie. Więc wylosujmy, jakie zrobimy. Zadanie ze ścianki, które sobie będę robił, jest to sobie numerek 3, czyli skok na kasę robimy. No dobrze, no to zobaczmy, co to będzie. Nie wiem w sumie, co to jest za zadanie. Wiecie, jeżeli chodzi o te zadania ze ścianki w klubie motocyklowym, ja tego za dużo razy nie robiłem, muszę to się przyznać. Nie było to coś, co mnie tutaj zbytnio ciekawiło, żeby robić. Nawet żeby sobie sprawdzić. Jak nazwijmy, jak wchodziło wtedy to DLC motocyklowe, to ja wtedy byłem w kategorii osób, które nie wiedziały, o co chodzi w ogóle w tym. Tak kompletnie. Ani też nie sprawdzałem, o co w tym chodzi. Wejdź do kryjówki. Nie pozostaje mi nic innego niż tam wtargnąć. Ściągam swój karabin, włam się do sejfu. Dobra, także teraz mamy do pokonania pełno gości. W ogóle to miejsce też będzie robiło flashbacki. Nie wiem, jak to się uda zrobić. Ale to będą flashbacki, to na pewno. Idziemy tutaj do góry. Dobra, tam sobie jęczysz coś tam, gościu. Kurde, to strzał. Dosyć nietrafiony, ale mógł być groźny. Tutaj wyjaśniony, tu, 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 tu. O kurde. I teraz jeszcze tu się chowa gościu. O, jeszcze jeden, no. To ty kurde, akurat byłeś zagadkowy, bo nie wiedziałem, że tu będziesz. Dobra, tu jeszcze coś biegnie. Tego akurat nie planowałem strącić. Jak chciał, no to niech będzie. Włam się do sejfu. Ja mam nadzieję, że oni tak nie będą się w koło respić, że kiedy ja będę wchodził do tego sejfu, bo nie wiem, jak będę w ogóle mógł, czy ja w ogóle będę mógł to zrobić. To czy ja kliknę, żeby się włamywać do tego sejfu, coś jeszcze wyskoczy?
Dobra. Zabierz pieniądze. W ogóle swoją drogą... O, w ogóle worek taki jak... Już taki worek się wcześniej respił. Swoją drogą, jeżeli chodzi o właśnie ten safe, to ta minigierka, myślałem, że ona jest w ogóle porzucona. Że wiecie, ona nigdy nie widziałem jej tak długo w tym online, że nie wiedziałem, że jeszcze to istnieje. To jest oczywiście, wiecie, tam kręcenie tylko przycisków dwóch, nie? Żeby współpracać, ale mimo wszystko, nie? Dobra. Zastraszone. 7,5 tysiąca? XD to jest jedno chyba z najgorszych zleceń, jakie wykonałem w tym klubie motocyklowym. I to tak serio chcę wam powiedzieć. Chyba najgorsze zlecenie, jakie wykonałem w tym klubie motocyklowym. Dobra, wykonamy jeszcze drugie, tak jak tam po prostu mieliśmy. No to w takim razie, jeżeli chodzi o to zlecenie, nie warto tego robić. Może jak ma się więcej osób, bo tutaj było określone, że przyniosłem jeden worek pieniędzy. Być może, mówię, kiedy jest więcej po prostu tych ludzi, no to może jest większy zarobek, ale myślę, że jakiś rework tego by się przydał i to na pewno. Dobra, co my tutaj mamy? Kolejne zlecenie tam było za 2 minuty, jak widać, dostępne. A, deadbike albo życie mogę sobie zrobić, ale tego nie mogę zrobić. No dobra, no to skoro tak mówią, że ma być cooldown, ale na to jedno konkretne nie ma cooldownu. Myślę, że w takim razie możemy to zrobić. Jest takie ciche auto, nie? To jest zupełnie nieporównywalne, tak jak są te auta spalinowe, bo mówię, że nie jeździłem raczej elektrykami w GTA i w sumie w prawdziwym życiu też trochę ciężko na ten moment pojeździć sobie elektrykiem. No coś czuję, że chyba to mi się nie uda zrobić na cicho. Bo ochroniarz na mnie patrzy swoją drogą. Dobra, to jakoś przeszło na cicho. Przeszedłem dosłownie za jego plecami, ale jak widać zadziałało. No raczej w środku już będzie trochę gorzej to zrobić na cicho, ale raczej to jest niemożliwe. Dlatego od razu już się z nimi rozprawmy. To jednak przeszło. Teraz tutaj będzie gdzieś u góry, bo z tego co pamiętam. Dobra, no to któryś z przycisków, nie wiem, niech będzie pierwszy lepszy. Nie no, to dobro, powiem tak wam. Świetna sprawa. Od razu się schowajmy, żeby przypału nie było. A ty, gościu, nie wiem, o, w ogóle Pepans mi wypadł. Na niego w ogóle mam coś dobrego. Dobra, gościa już nie ma, zabieramy sobie deadbike'a. Boom, i mnie kurde nie ma. Maskę się rozwalił. Dobra, i będzie trzeba się w takim razie zająć nieproszonymi gośćmi. Dobra, no to wszyscy ściągnięci. Zabieramy deadbike'a i uciekamy. Znaczy uciekamy. Idziemy na miejsce spotkania. Przyjechałem wam zrobić tutaj małe kuku. Tak to nazwijmy, małe kuku. Gościu całe pociski przyjmuje na siebie. Wielki wybuch. No zdarza się i tak. Nieźle to powybuchało. Zostałeś tylko ty, gościu.
To jeden z chyba najszybszych misji, żeby ją wykonać. Ja bym go wziął i dostarczył do siedziby, zwłaszcza że mamy bardzo blisko teraz. Możemy go dostarczyć, bo mamy mechanikę swoją drogą. Jak nie miałem mechanika, nie miałem takiej możliwości, żeby go dostarczyć, więc zawsze też dodatkowa kasa wpada za to, że mamy kupionego mechanika tam. Deadwake albo życie. Misja ukończona. 38 tysięcy. Nie wiem, ile było bez, ale chyba z 32, więc niewiele więcej można powiedzieć, że wpadło. Ale w sumie wpadło, to trzeba powiedzieć, że no jest trochę więcej. No jest trochę więcej. Prawie 40k w porównaniu z innymi misjami, gdzie było po 20, no to jest różnica. Dobra, wpłaćmy sobie w takim razie to, co mamy do banku. Od razu to bezpośrednio już na konto weszło, niż do siebie, więc wpłaćmy jeszcze to. Mamy 1,5 miliona, no i brakuje niecałe 80 tysięcy, żeby móc kupić, no, ten najtańszy możliwy warsztat samochodowy i zacząć robienie wtedy zleceń. Tamte zlecenia akurat będą bardzo fajne już. Także no co, to byłoby na tyle, do następnego, cześć.